Zobaczcie, jak się ładnie odwdzięcza dalia za to, że ją wzięłam taką zdechłą z polo. Zobaczcie, po przesadzeniu do tej dużej donicy praktycznie odpadły w te wszystkie żółte liście na dole i ona wstała. Po prostu wstała, ma mnóstwo pąków, zobaczcie. Wszędzie są pąki i kwiatek żyje. I zobaczcie, pierwszy raz w tym roku, znaczy pierwszy raz chyba w ogóle, odkąd pamiętam, odkąd tu mieszkam, zakwitła winorośl. O. I tu ma kwiatka. I tu ma kwiatka. Po prostu coś cudownego. A tak wyglądają habazie na drugi dzień. Słuchajcie, miałam pewne obawy, czy wiecie, nie padną te kwiatki w wazonie po odcięciu od naturalnego środowiska, ale zobaczcie, mają się świetnie, nic im kompletnie nie jest. Po nocy jest rewelacyjnie, dokładnie tak samo jak było wczoraj, czyli można zrywać, będą żyły. A ja sobie gotuję rano jajeczka do pracy i zaraz zabiorę je ze sobą i będę robić w pracy sałatkę, bo dzisiaj mam wielkie natchnienie na jajka. A tak w ogóle to dzień dobry. Wiecie, jest godzina za 15 dziewiąta, ja zaraz wychodzę do pracy, ale tak jeszcze wietrzę mieszkanie i powiem Wam, że człowiekowi to nie dogodzisz. No nie dogodzisz człowiekowi. Było upały, było niedobrze, a teraz po prostu jest tak zimno, że jest zdecydowanie gorzej. <laughs> Chyba wolę upały. Pada, jest paskudnie. Jedyne co, to to, że jest piękna zieleń, bo już któryś dzień z rzędu nie ma upałów i tak sobie popaduje. Jest prześliczna zieleń, ale to jest jedyne, co jest prześliczne, bo poza tym to jest brzydko, zimno i tak norowato. Że niestety poniedziałek zaczyna nam się płaczem nieba. No ale co? Biorę moje jajka <laughs> i zapierniczam do pracy, żeby jak najwcześniej skończyć i wrócić do domu. Bo w sobotę jedziemy już prawdopodobnie po Gabrysie rano, więc mam ostatni tydzień na to, żeby zrobić jej pokój w całości, wszystko wysprzątać. Bo wiecie, jak dziecka nie ma, to zdecydowanie łatwiej idzie sprzątanie jego pokoju, ponieważ wiecie, co z oczu, to z serca. Jak nie widzi, to nie będzie jej żal, że coś z tego jej burdelu zniknęło. Także ja do roboty, a Wam życzę, kochani, pięknego dnia. Cześć dziewczyny i chłopaki.
Wiecie, nie idzie mi kręcenie tego vloga zupełnie. Pogoda się zmieniła i z tych upałów zrobiła się pogoda bardziej niż beznadziejna. Czy wy wiecie, że ja dzisiaj rano wsiadając do samochodu włączyłam podgrzewanie foteli? To masakra jest, wiecie? Podgrzewanie foteli włączyłam. Było 13,5 stopnia o 9, nie no, w pół do dziewiątej było. Także nic dziwnego, że pysk się drze cały czas, spać się chce i w ogóle, a jeszcze wiecie, praca przy komputerze to nie jest praca taka, która zmusza człowieka do tego, żeby się wziął w garść i żeby, wiecie, obudziło się w nim to coś do życia. No bo niestety tu ciężko o adrenalinę przed komputerem, bardzo ciężko. To jest taka adrenalina, że można na klawiaturze zasnąć. Dlatego dopiero teraz jest godzina 17:58, a we mnie życie się obudziło. Zamiast się szykować do spania, to we mnie się życie obudziło, bo wyszło słońce. Otwierałam wszystkie okna, to znaczy okna były potwierane, ale balkon otworzyłam, żeby, wiecie, tej witaminy D ze słońca nawlatywało. Ja wiem, to jest niemożliwe, <laughs> natomiast trzeba się jakoś wspierać, chociaż tak, wiecie, psychicznie. I skoro wstałam, wiecie, tak zwarłam się, to pokażę Wam, co kupiłam w ciągu tego tygodnia. Jest tego bardzo mało i to są same rzeczy użytkowe, nic niesamowitego, natomiast no, to są rzeczy takie, wiecie, przydatne w domu na co dzień, chemiczno-kosmetyczne, ale żaden szał, ale są potrzebne, więc trzeba je kupować. I pokażę Wam tak. Coś, co kupiłam u nas w Auchanie, w Auchan, a dlatego po prostu, bo wpadło mi w oczy podczas zakupów. Zobaczcie, to jest coś takiego. I to, proszę Państwa, jest szampon mineralny do włosów i skóry głowy keratolityczny. Do włosów tłustych z łupieżem, nadmierne przetłuszczanie głowy. Wiecie, ja mam łojotokowe zapalenie skóry i na co dzień używam, to znaczy właśnie nie na co dzień, używam tego szamponu Selsun, który również znajduje się w dzisiejszym haulu, ponieważ no, skończył się jeden, kupuję następny, ale wiecie, mnie naprawdę żaden szampon nie służy, ja po wszystkim czegoś dostaję. I wzięłam ten, mnie tak składem zainteresował, biosulfosiarka olej z werbeny. Lubię zapach werbeny, więc między innymi dlatego wzięłam ten. No, bardzo ładnie ziołowo pachnie. Nic więcej do włosów nie potrzeba. Ja spróbuję różnych szamponów, naprawdę, bo na ten łojotok to zwariować można. Kto miał kiedyś łojotokowe, znaczy właściwie jak miał, to będzie miał do śmierci, bo tego się wyleczyć nie da. Natomiast nie jest to zaraźliwe, tak jak już kiedyś Wam mówiłam.
Także wzięłam coś takiego. I to jest szampon do pielęgnacji włosów z łupieżem, przetłuszczających się i ze skłonnością do łojotoku. Odpowiedni do codziennego stosowania. Ma charakterystyczny zapach biosiarki i naturalnych olejków. Ja tu żadnej siarki nie czuję naprawdę. Natomiast olejki jak najbardziej bardzo ładnie pachnie. Kosztował 10 zł. Także dalej mój ukochany Selsun Blue, bez którego nie ma życia. Nie ma, po prostu nie ma. Jak tylko go odstawiam na dłuższy czas, to wraca mi moje zapalenie skóry i bez niego się po prostu nie da. Ja go używam tak raz na 5 użyć. Używam 5 razy co innego i taki zwykły szampon i znowu. Taki, wiecie, szczepionka przypominająca. Także to na Allegro, wiecie, bo on 39 zł kosztuje ta pojemność, kosztuje w aptece, taka mała, 125 i ten sam na Allegro 24 zł. A że brakowało mi do darmowego Smarta, to wzięłam właśnie z tej samej apteki co Selsun, ale nogi żel Forte, czyli coś na popękane nasze, moje naczynka. I tak, jest to żel do codziennej pielęgnacji skóry, opuchniętych, zmęczonych i tak zwanych ciężkich nóg. Polecany dla osób ze skłonnością do obrzęków, rozszerzanych i popękanych naczynek oraz w czasie podróży, upałów, wiecie. Zawarte w preparacie heparyna i mentol pielęgnują skórę, przynoszą uczucie ulgi i odprężenia. Wyciąg z kasztanowca i ruszczyka oraz trokserutyna działają ochronnie i przyczyniają się do redukcji zaczerwienienia i zmniejszenia widoczności naczynek, powiedzmy. Ale jakoś trzeba się, wiecie, łudzić, że to pomaga. To jest ale dobra bardzo cena. Tu jest 100 gramów i to kosztowało mnie 10 albo 11 zł. 11. Bardzo ładnie pachnie. Tak leczniczo, ale lekowo, ale bardzo ładnie. No i duża tuba, także coś trzeba robić, nie? I u drugiego sprzedawcy na Allegro kupiłam moją stałą, ukochaną, że tak powiem, niemalże codzienną farbę, tą Cool Cover. Nie przeczytam, jak to się nazywa, bo nie umiem sobie tego, nie wiem, to po francusku chyba, bo na pewno nie po angielsku, jakiś Mairel, to jest L'Oreala farba i pewnie to jest po francusku, a ja francuskiego ani w ząb. To jest mój ukochany kolor czwóreczka, który jakbyście się zastanawiali, to on w rzeczywistości jest jaśniejszy niż to, co widać w kamerze. Bo tu w kamerze, jak ja widzę, jak montuję filmy, to one są praktycznie czarne, a one nie są czarne, one są takie ciemnobrązowe z chłodnym takim fioletowawym nawet połyskiem, także moja farba. A że skończył mi się oksydant, no to pojechałam, słuchajcie, z grubej rury 1000 ml, 6%.
Nie mam pojęcia, co to jest za firma, bo wszystko to jedno, woda utleniona i tyle, tylko wiecie, w takim eleganciejszym wydaniu i ta butla kosztowała mnie chyba 7 zł, więc co tu się będę zastanawiać, 7 czy 8, coś takiego. Naprawdę, nie było się nad czym zastanawiać. No, a od nas z Polo, gdzie ja teraz testuję wszystko tej ziajki mojej ukochanej, odkąd zaczęła robić rzeczy ze składników pochodzenia naturalnego, to jadę z tą linią i mamy tak, żel pod prysznic, słoneczna pigwa. I to jest coś, co jest tak samo pachnące jak te wszystkie inne pozostałe. Gdzie, tak prawdę powiedziawszy, ja wiem, czy pigwa. W sumie aż tak pigwy codziennie nie wącham, nie? W każdym bądź razie bardzo ładny, ciepły, słoneczny, słodki zapach, ale nie cukierki, nie żadne tutti frutti, tylko taki zapach z głębią. Nie płaski. Także bardzo ładny i ta butla pół litra, tak, pół litra 500 ml kosztowała 6 zł albo 7. To było nieco droższe, ale tylko nieco, bo kosztowało chyba 9 zł. Jakoś wiecie, w tym Polo wszystko z tej ziajki jest tańsze niż w Rossmannie zdecydowanie, także biorę. A to jest właśnie żel pod prysznic, kokos i migdał Ziaja Wellness. I tak powiem Wam, jeżeli bardzo lubicie kokos, to za wiele go tutaj nie poczujecie, bo tu głównie czuć migdał. Migdał taki, wiecie, chemiczny. Ale bardzo ładny. To jest po prostu żel pod prysznic, wiecie, to nie jest krem do twarzy, także nie ma się co wygłupiać, tym bardziej, że tu jest, tak jak oni napisali, 95% składników pochodzenia naturalnego. Jest jeszcze coś, wyszło teraz, jakiś dwufazowy płyn do kąpieli z ziajki, wiecie? Tylko że według mnie jest zdecydowanie za drogi, nawet jeżeli jak będzie w jakiejś promocji, to go kupię, bo w tej chwili kosztuje 13 zł i to też jest takie pół litra, bo to jest identyczna butelka jak ta z pompką właśnie. Dwufazowy płyn do kąpieli. Słuchajcie, ja używam płynu do kąpieli z Biedronki, którego 1,5 litra kosztuje 5,99, także no ziajka na razie nie ma szans na to, żeby zastąpić właśnie ten mój płyn do kąpieli, ale jak jakąś promocję na niego zrobią, to na pewno się skuszę, żeby spróbować. I trzy najfajniejsze rzeczy, które mi zostały, bo to są rzeczy z Rossmanna. Dwa lakiery do paznokci. Zobaczcie, obydwa te lakiery mam w tej chwili na paznokciach. Nie wiem, czy będzie tutaj widać. Nie szukaj twarzy, capię tylko paznokcie.
W każdym bądź razie, słuchajcie, to jest, bo teraz jest, ostatnio często są promocje na Semilaka, ale mówię tutaj o klasycznych lakierach, to nie jest lakier hybrydowy, bo ja tak jak mówiłam ostatnio jadę tylko na zwykłych lakierach. No tu za bardzo chyba nie widać, ale to jest taki ładny, chłodny brąz, jasny, chłodny, niecieplutki. I na to mam położony, słuchajcie, ten lakier. I na nie też są, na wszystkie lakiery z Miss Sporty jest w tej chwili przecena, wszystkie kosztują 4,99. Także szaleństwo, jeżeli chcecie sobie wypróbować na lato najprzeróżniejszych kolorów lakierów, to jest teraz dobry moment, bo wszystkie są po 4,99. A tutaj, słuchajcie, to jest taka miedź, stare złoto, miedziane złoto, bo no, nie różowe złoto, takie brązowo-złote drobiny, ale takie dość drobne, nie, to nie są jakieś takie duże placki, wiecie, jak potrafią być w Miss Sporty. Nie wiem, czy to zobaczycie, jak to wygląda, ale ja jestem zajarana niesamowicie. Ten lakier przede wszystkim mi się spodobał, bo on będzie fajnie wyglądał położony na różne lakiery, bo to jest, wiecie, lakier zwykły, nie? Także on jest półprzezroczysty, tylko w zawiesinie macie zawieszone te drobiazgi. Drobiazgi. No drobiazgi w sumie, drobiazgi. Dobra. I w tej chwili jest promocja, bo widzę, że co 2 tygodnie w Rossmannie są promocje na inne rzeczy z NAM. W tej chwili ja czatowałam już od dłuższego czasu na to, żeby przecenili właśnie te płynne rozświetlacze. No i się doczekałam. One w tej chwili są po 17,99, a normalnie 35, tylko w sumie chyba wychodzi około 50% promocja. I to jest... O Boże, jest tak piękny. Wiecie, ja się nim mazałam już testerem jakoś tak w zeszłym miesiącu i nie mogłam się doczekać, żeby go przecenić. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. To jest takie normalnie ciekłe, różowe złoto. I on robi tak cudowną taflę. O Jezu. Zobaczcie. Teraz słońce nie świeci, więc może tutaj nie ma co odbijać się. Ale uwierzcie mi na słowo, on jest tak piękny. Wiecie co, można nim całe nogi wysmarować, bo on na początku wydaje się, że jest go tak masa i że to jest taka metaliczna poświata. Natomiast jak go dobrze rozsmarujecie, o zobaczcie, w tej chwili praktycznie już go nie widać, ale niech no tylko słońce dopadnie waszą skórę, to zobaczycie, jaki blask się pojawi na skórze. Taki nienachalny, taki bardzo piękny, taki... Ach, one są w trzech kolorach, te rozświetlacze. Pojemność jest całkiem spora, bo zobaczcie, to jest naprawdę całkiem spora butla. Tu jest 15 ml.
Ale wiecie, ile się używa rozświetlacza? To nie krem do twarzy, nie? No ja nie mam tendencji do rozsmarowywania na całej twarzy. Wiem, że fajnie też by pewnie wyglądał mieszany z podkładem, ale o kurczę, piękny jest. Ja sobie wzięłam właśnie to różowe złoto, no bo to tak wiecie, do mojej karnacji, ale jest jeszcze takie typowe szampańskie złoto i takie głębokie, takie złoto, złoto. Także idźcie, szukajcie, jeżeli macie ochotę przetestować, bo powiem szczerze, ja nie słyszałam nic na ten temat, na temat tego rozświetlacza, natomiast słyszałam dużo dobrego na temat bronzera. I przy okazji właśnie testowania na ręku bronzera wytestowałam sobie też ten rozświetlacz i przepadłam. Także bardzo się cieszę, że promocję na niego Rossmann dał w tej chwili, albo producent, nie wiem kto. W każdym bądź razie cieszę się, bo mogłam się do niego dorwać. Dobra, kochani, kończę, bo dzisiaj ze mnie to już nic nie będzie, a dzień się już kończy, także nie ma co przedłużać. Do zobaczenia. Kupujcie rozświetlacz z Rossmanna, naprawdę, bo jest miodzio niesamowity. Buziaczki, kochani, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się pogodzie tak jak ja się dałam, bo mnie powaliło. Ale mam nadzieję, że słoneczko wyszło, to będzie już dalej świecić i Jaśka też wstanie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Buziaczki. Pa, pa!